W końcu. Ile już jesteśmy dni na tej wyspie? O, ty też wstałeś?
Nie wiem. Jest jakiś rok chyba coś śpimy.
Nie, nie rok, co ty. Chyba ci mózg odpadł. Zakładam się za kilka tygodni.
Tak.
O Boże.
Dobra.
Już w rok tylko to byśmy zrobili. Nie, nie no.
Dobra, chodź do jacuzzi, które zrobiłem niedawno. A, to jest moje.
O. Czekaj.
Czekaj, co? Ej, samoloty tam są, dobra.
Ty, rzeczywiście.
Samoloty, SOS, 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 halo, tutaj.
Alo, tutaj.
SOS, SOS.
Pomocy. O dobra, chyba nas widzą. Chyba nas widzą, chyba lądują. Coś się tam.
Czekaj, bądź w wodzie, to nas zauważą. Na 100% na bank.
Nie, oni nas widzą, zakręcili. Jej, jesteśmy uratowani!
Jej, ratowani, tak.
Tak!
Dobra, mam już. Dobra. Zobaczę do kokpitu na chwilę.
Nie, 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 nie.
Dobra.
No i cóż, zostaliśmy uratowani.
No cóż, to chyba będzie koniec tego czegoś.
No.
Co to było?
Nie, Wiktor, nie.
Dobra, nie.
O Boże, idę sobie, idę spać. Idę spać.
No to se idź.
Nie, no nie chcę mi się spać. Dlaczego tutaj mamy ten klucz? Każdy może sobie otworzyć i każdego wyssać.
W sumie. Ale można się wywalić. Nie no.
Ja bym nie chciał rozbijać tej szyby. Kurczę.
Elo, kiedy dolecimy? Za jakieś niedługo. Dobra.
Okej. Za jakieś niedługo, Boże, jaki ten pilot jest... Jaki ten pilot jest głupi. A!
Ej, co jest z naszym skrzydłem?
Co jest grane?
Co jest z naszym skrzydłem?
Co się stało?
Co się stało? Ej, do kokpitu! Co się dzieje? Nie wiem, ktoś nam złamał skrzydło. No co? Ej, Oskar, znaczy nie, Michał, musimy skakać. Musimy...
No jak skakać z takiej wysokości? W ogóle jeszcze nie zaczęliśmy...
Aaaa!
Ała.
O, rozbiliśmy się znowu?
Michał, czy to ty? No, na to wygląda. O, wszystkie kości mnie bolą.
Nie wszystko boli.
A nie wszystkie kości.
Cud, że przeżyliśmy. To jest cud, o, wypalił się ogień.
Co to? No, ale już nie pamiętam.
Ty, co się stało?
Gdzie my jesteśmy?
To?
Wygląda na to, że to bezludna wyspa.
No to super, słuchaj mi.
No to fajnie.
No.
Dobra, chodź, idziemy.
Musimy ją zwiedzić.
Dobra.
Może spotkamy jakichś mieszkańców.
No właśnie, mieszkańcy. O, kurczak, chodź tutaj.
Zostaw, a dobra.
Chodź tu, świnia. No, masz tork czopa.
Nie wiem, co to jest, ale mów po angielsku, jak chcesz.
No ja sobie nazywam to tork czopem. Dobra, wykopmy najpierw jakieś drewno duże.
Nie no, co to jest Minecraft?
Aha. No i ja się nauczyłam kopać, ej.
To to jest jakaś gra? Chyba za dużo w Minecrafta grałeś. Kurczę, ale jestem debilem. Normalnie nie pamiętam, jak się nazywam, a teraz pamiętam zasady, a teraz pamiętam gry. Co to ma być? Co to jest za dziwny świat?
Ale ja pamiętam twoje imię.
No tak, ale na początku. Na początku nie pamiętaliśmy nic.
<clears throat>
Jak to możliwe, że dwóch kolesiów razem pojawili się w ten...
No jak to możliwe?
No właśnie.
Jakby ktoś nas wrzucił do jakiejś gry.
Kurczę, dziwne. I skąd ja widziałem, jakie kody? Tyle pytań, a żadnych odpowiedzi. Teraz ja wykopię trochę ziemi, może uda nam się...
To ja wykopię trochę drewna, bo się nauczyłam.
Dobra.
Nie wiem, czemu tak mocno bije.
No z Minecrafta pewnie, za dużo Minecrafta grałeś.
Jak to? Ja nienawidzę Minecrafta, ja grałem w Robloxa.
Skąd ty pamiętasz, jak ta gra się nazywa?
Co? Jak ja? Co?
No nie pamiętaliśmy, jak się nazywamy, a pamiętamy nazwę gier. Co to ma być?
Co? Dziwne, mega dziwne.
No. Dobra, zbudujmy to schronienie. I tutaj idziemy pod ziemię. <clears throat>
Czekaj. Ja tutaj zbuduję takie schronienie. Tylko potrzebuję dużo dirta.
Już robię nam dach nad głową.
Spoko. Dobra, buduj, buduj, buduj.
A zrobię łopatę nam.
No i to koniec na dziś. Jeśli lubicie docenić, że spędzę ten czas na nagrywaniu i na montowaniu, możecie zostawić łapkę w górę z dzwoneczkiem i co?
Dobra.
Sayonara!